Na potrzeby rewitalizacji bulwaru imienia Ksawerego Dunikowskiego we Wrocławiu CEMEX dostarczył barwiony w masie beton dekoracyjny z eksponowanym kruszywem w kolorze czarnym i białym. Jednym z głównych wyzwań podczas realizacji inwestycji, zarówno dla producenta betonu, jak i wykonawcy nawierzchni, było zmierzenie się z krótkim terminem realizacji w połączeniu z niekorzystnymi dla betonowań jesienno-zimowymi warunkami pogodowymi. Szczególnie miało to znaczenie dla procesów budowania, dezaktywacji powierzchni betonu, eksponowania kruszywa, a także zapewnienia właściwej i skutecznej pielęgnacji betonu.
Udana współpraca wszystkich uczestników procesu budowlanego, projektanta, generalnego wykonawcy, wykonawcy nawierzchni i dostawcy betonu, miała wymierny efekt na uzyskanie nawierzchni o bardzo wysokich walorach estetycznych przy zapewnieniu trwałości betonu na długie lata. Beton nie musi być już tylko szary i nudny. Nasze specjalistyczne nawierzchnie Deco pokazują, że może również być estetyczny i kolorowy oraz pełnić ważną rolę w kształtowaniu naszego otoczenia.
Współpracowaliśmy z firmą CEMEX przy budowie bulwarów Ksawerego Dunikowskiego we Wrocławiu. Do budowy nawierzchni deptaka zastosowaliśmy produkt DECO STONE. Współpraca z firmą CEMEX na tej inwestycji przebiegała bardzo dobrze, zarówno na etapie projektowania mieszanki, jak i podczas samej realizacji. Beton DECO STONE spełnił wymagania zarówno wykonawcze, jak i wizualne. Z całym przekonaniem mogę polecić ten produkt jako nawierzchnię betonową o walorach dekoracyjnych.